Piotr Sterkowski, bardzo mi miło z panią redaktor rozmawiać. Jesteśmy na Kongresie Zero. Proszę mi pani redaktor powiedzieć, w ogóle po co ta impreza była dzisiaj zorganizowana? Bo tak słyszałem, że z, z okazji urodzin, ale generalnie chyba ma to inny trochę cel.
Z mojej perspektywy jest to możliwość poznania też osób, które są po drugiej stronie, które obserwują te treści, poznanie też potrzeb.
Mhm. Mhm.
Mogę zapytać się tak naprawdę, czego chcą, jak odbierają te programy, przynajmniej moje treści psychologiczne.
Mhm.
Myślę, że to jest ważne dla mnie po pierwsze, żeby tworząc te treści, że one były adekwatne do potrzeb i trafiały, no bo chodzi tutaj też o kwestie pomocowe, tak, jakiegoś wsparcia, budowania tej samoświadomości poprzez oglądanie właśnie tematów psychologicznych.
Mhm. Mhm.
Więc myślę, że dla mnie ważne jest to, żeby poznać właśnie te potrzeby drugiej strony, to jaki jest odbiór, czego chcą. Więc myślę, że to jest dla mnie tutaj ważne.
Wyszliście do ludzi. Jakie efekty, czy spodziewaliście się takiej w ogóle frekwencji? Bo tutaj wcześniej słyszałem, że nie jest dostosowana sala, natomiast ludzi jest bardzo dużo.
Tak, i myślę, że to jest też, no, cieszy, no, że te treści trafiają.
Mhm.
Dla mnie to jest, tutaj powtórzę, ważne, że to, co tworzę, jest dla ludzi, że ci ludzie są, że obserwują, że oglądają.
Mhm. Mhm. Mhm.
Myślę, że to jest taka podstawa tego. Więc cieszę się, że jest, że jest sporo osób, że są różne osoby w różnym wieku, i kobiety, i mężczyźni.
Mhm.
Myślę, że to jest istotne.
Czy spotyka się pani redaktor z trudnością w odbiorze, że wiele osób nie rozumie na początku z tego, o co chodzi w psychologii, prawda, i w jaki sposób przygotowywać te materiały, żeby były w sposób, tak, no wiadomo, dzisiaj jest pęd, prawda, osiem sekund to było już lata temu, że ten, więc jakich może technik tutaj stosujecie w ramach działalności, w ramach redakcji, żeby właśnie tą uwagę przykuć i zwrócić uwagę na trudne tematy?
Tak. Na pewno używać języka adekwatnego, nie nomenklatury naukowej, ponieważ to zawsze sprawia, że jakoś trudno nawiązać to połączenie, trudno zrozumieć, o co chodzi.
Mhm.
Więc myślę, że używanie takiego adekwatnego języka i też rozumienie, wrócę tutaj do tych potrzeb, tak? To, że ja rozumiem.
Przepraszam, nie, nie, bo ludzie łażą, łażą na, nie zwracają w ogóle uwagi. Nie, to, to jest psychologia, tak?
<laughs> Tak. Więc no, myślę, że tutaj po pierwsze język, odpowiednie też nazewnictwo, pokazywanie tego z perspektywy człowieka, to co on może poczuć, bo to, że już opiszemy to jakimś językiem psychologii, socjologii czy nauki, to jest jedno, ale drugie to pytanie, jak to się przekłada na moje życie i co ja mogę wdrożyć, bo możemy oczywiście tworzyć jakieś takie zasady, wiesz, na podstawie książek e, mądrych, ale koniec końców ten człowiek później idzie do swojego życia i chce to wykorzystać, więc myślę, że bardzo ważnym aspektem jest zwracanie się do kwestii praktycznych, czyli jak ja mogę to, czego się dowiaduję tutaj, przełożyć na moje takie codzienne funkcjonowanie.
Mhm. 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 Rozumiem. Widzę, że Kanal Zero się rozszerza, coraz większy właśnie zakres tematyczny. Wydaje mi się, że jest to potrzeba właśnie tego, że nie ma w Polsce takich mediów, które by wypełniały te niektóre luki. Właśnie chociażby tematy psychologiczne, czy tak Pani Sobocińskiej Lifestyle'u. To są tematy, które będą się pojawiać, ale będą rozrastać się, jeśli chodzi o treści w ramach Kanału Zero. Czy dobre mam przypuszczenia, czy orientuje się Pani może, jak, jak to wygląda? Może jakieś plany na przyszłość Pani zdradzi?
Znaczy, ja mogę mówić o swoim programie.
Okej.
Ja jestem twórcą, że tak powiem, tej treści psychologicznej, więc to, co ja robię, to planuję, zastanawiam się, co byłoby odpowiednie, jakoś tam też podążając za tym, co, co teraz jest ważne, co teraz jest poruszane w internecie, obalając też różnego rodzaju mity, sprowadzając jednak do tego no, rozumienia też naukowego psychologii, czy w ogóle funkcjonowania człowieka i opierając się no, na rzetelnej wiedzy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Myślę, że to jest ważne, jednocześnie przekładając to na takie codzienne funkcjonowanie człowieka. Więc ja mogę mówić o swoim programie, o tym, co ja, co ja planuję, ale nie będę się wypowiadać za innych może.
Mhm. Dobra. Bardzo dziękuję, pani redaktor.
Dzięki.
Do zobaczenia na roście.
Dzięki, dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że dotrwamy wszyscy do niego.
<laughs> Tak. Dzięki.
Do zobaczenia. Udało się?